Złodziej kart kredytowych dostaje to, co kupił moją kartą i trochę więcej. Ta historia zaczyna się od nieco mniej humorystycznego faktu. Kilka dni temu byłem na nieszczęśliwym końcu oszustwa związanego z kartą kredytową. Oszuści postanowili wziąć moje dane CC i kupić części samochodowe o wartości 1000 dolarów amerykańskich z Filadelfii i wysłać je przez granicę do miasta, w którym obecnie mieszkam, Vancouver w Kanadzie. Zwykle na tym historia się kończy. Czasami im się to udaje, czasami nie, ale tak czy inaczej moja karta zostaje wymieniona, a ja kontynuuję swoje życie. Tutaj jednak zaczyna się zabawa. Dziś rano otrzymałem telefon o przesyłce DHL wjeżdżającej do kraju, która wymagała opłacenia cła. Wiedząc, że nie wysyłałem niczego z DHL od zawsze, są najgorsi, szybko zdałem sobie sprawę, że muszą to być oszuści wysyłający tutaj swoje towary. To niemożliwe, pomyślałem. Kto przy zdrowych zmysłach użyłby skradzionej karty kredytowej, aby zamówić coś do własnego domu w mieście, w którym mieszka właściciel karty? Po krótkiej rozmowie z DHL na temat opłat celnych, których nie będę płacić, udało mi się uzyskać adres, na który paczka została wysłana. Zastanawiałem się i zastanawiałem, ale w końcu zdecydowałem, że najlepszą rzeczą do zrobienia będzie zadzwonienie do lokalnej policji i poinformowanie ich o tym, co się stało. Opowiedziałem funkcjonariuszowi o całej sytuacji. Że niestety nie wiem, do jakiego samochodu były te części i że mam nadzieję, że te informacje pomogą im w przyszłości. Powiedział mi, że szanse są niewielkie, ale podjedzie pod dom, jest dosłownie 15 minut od mojego, aby sprawdzić, czy dzieje się coś dziwnego i skontaktuje się ze mną, jeśli zajdzie taka potrzeba. Dziękuję mu i kontynuuję swój dzień pracy. Około godziny później dostaję telefon od tego samego oficera, wyraźnie podekscytowanego. Cześć Atelier Wiopont, tu funkcjonariusz X, nigdy nie zgadniesz, co się właśnie stało. Sprawdzałem raport i przejeżdżałem obok domu. Postanowiłem zapukać do drzwi, aby sprawdzić, czy ktoś jest w domu i zadać kilka pytań. Mężczyzna otworzył drzwi i kiedy rozmawialiśmy, DHL podjechał, aby dostarczyć paczkę. Tak, dokładnie tę, o której rozmawialiśmy. Kierowca podszedł do drzwi i zapytał, cześć, czy jest tam Atelier Wiopont, na co mężczyzna odpowiedział, tak, jest na dole. Możesz sobie wyobrazić moje zaskoczenie. To całkiem zabawne, bo właśnie rozmawiałem z nim przez telefon i wiem na pewno, że tu nie mieszka, powiedziałem. Facet, bez żartów, spojrzał mi prosto w twarz i powiedział. Nieważne, paczka jest opłacona. Zaśmiałem się i odwróciłem do kierowcy DHL, aby powiedzieć mu, żeby odjechał, ponieważ muszę dokonać aresztowania. Dzwonię do ciebie, gdy jadę z powrotem na komisariat, pomyślałem, że to może rozjaśnić ci dzień. Nadal nie mogę uwierzyć, że złapali tego faceta, ale pomyślałem, że to zbyt dobra historia, by się nią nie podzielić.